Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na wstęp zostawcie łapeczkę w górę oczywiście i subskrybujcie kanał. No i co? Ja was zapraszam do oglądania. Dzisiaj oczywiście gramy w Hero Zero, jak zwykle. Trochę później odcinek, no bo musiałem wrócić ze szkoły. Piszcie swoje niki w komentarzach, jak chcecie, żebym wam ocenił jakieś konto, albo pozdrowił, tak jak pozdrawiam te dwie osoby, cyk, cyk. Tego niku nie przeczytam. A tutaj młoda Leokadia, pozdrawiam. Lecimy. Dobra, dzisiaj sobie zrobię na pewno zadanka parę. Dzisiaj na pewno zrobimy jakieś bitwy, bo dzisiaj prawie nic nie robiłem. No trochę zrobiłem, co nie? Ale no w szkole byłem, więc no. Ale coś tam musiałem, no bo wiadomo. Szkoła to jest dlatego, żeby tam robić parę pojedynków, tak? Dobra, ten, czy on będzie... No, amatorstwo. Lecimy. Oby żetony wpadły, to jeszcze możemy, no wiadomo, żetonować. No, kasynie kręcić, tak? Dobra, tutaj nic. Zaatakujmy go 3 razy. Lecimy. Ajajaj, słabo na razie. Zaraz będzie jakieś doświadczenie. Dobra, oby ktoś znów, kto taki... Teraz tak, pewnie z nim bym nie wygrał. Mam za mało siły. Ten? Jasne, że nie. No, z rzutkami bym go owalił. A ten? Dobra, chillerka. Może? Nie, nadal nie. Lipa, lipa. To może teraz. Proszę, w końcu żetony? Jasne, że nie. No tak, nie dajemy żetonów. Nie, nie dla psa kiełbasa. Dobra, lecimy. Cyk i cyk. Dobra, co tu mam? Wygrać 20 pojedynków pod rząd. Dzięki, dzięki. Smaczne oponki. Dobra. Tutaj w sezonie co mamy? To nie odbieram na razie. Później 10 punktów. Okej, okej. Dobra, to w sumie zanim to damy, no to możemy sobie jakąś misję znaleźć ciekawą. Może jakaś będzie? Zróbmy to. Dzisiaj w ogóle energii akurat nie ruszałem. Dobra, lecimy. Porozdawajmy sobie oczywiście. Cyk, cyk. Już staty coraz lepiej się prezentują. Tak mi się wydaje. Ja wiem, że powiecie, że za mało siły, no ale ja nie chcę. Nie potrzebuję. Dobra, tutaj pięknie. Dobra, ciekawe, czy się uda kogoś. No chyba tego się uda. Dobra, lecimy. Udało się bez rzutek. Kurczę, nadal nie dają. I teraz tak, rzutki, bez rzutek. Rzutki, rzutki. Bez rzutek. No ale trzeba zaryzykować. Kupmy sobie rzutki. I spróbujmy no tego, no co. Jak nie siądzie, to nie siądzie, ale może. Aha, no tak. A ma peta, więc no, oszustwo. Dobra. O, plus 616, no to bez różnicy. Lecimy, cyk. Ale ledwo co, to skam jakiś. O, dobra, jest. Udało się. Uf, bym kliknął przypadkowo. Dobra, na plus, plus 6. O, siłę mi dało i ja się naprawdę cieszę z tego. Dobra, co możemy? Coś, co ma dużo inteligencji, a nie ma tak za bardzo nic. Co ma tak dużo? To, ale to ma też intuicję. To jest taki git. To jest git, bo ma siłę. No to jest takie, albo to.
Dobra, odświeżmy sobie to. Może uda się, żeby zejść z tej inteligencji. Haha. Śmieszny żart. Dobra. Odnowię, no cóż, trzeba. Okej, lepiej to wygląda. Śmieszny żart, śmieszny, śmieszny. Żeby mi dali jeszcze więcej z kamerzy, dobra. Tutaj zróbmy sobie... No dobra, to zróbmy, no bo najlepsze chyba. Dobra, naprawdę. Cyk. Lecimy. Dobra, weźmy to. Nie wiem, czemu to wziąłem. Chciałem to najmniejsze wziąć, ale nieważne już. No, <laughs> naprawdę, co jest? Ale że tak mało. Dobra, nieważne. Dobra, możemy trochę rozdać statystyczki. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Zostawiamy. Tutaj misję odbierzmy. O, telefony. No i super, znów przegrałem. Co jest? Dobra, cyk. Co tu jeszcze ciekawego jest? To. Pojedynki i misje. Okej. Zaraz odbiorę tam nagrodę. Może tutaj jest coś ciekawego? Dobra, to jest git. Dobra, atak o boty. Zróbmy sobie parę. No tutaj akurat za bardzo nie zależy. Dobra, dzisiaj trochę dłuższy odcinek będzie, no bo dużo rzeczy jest do zrobienia, co nie? Lecimy. Dobra. Lecimy dalej. No już mam w sumie 52 level, no to myślę, że to jest dobry wynik. Nie wiem, jak uważacie, jak na te 3 dni, czwarty dzisiaj, że 52. Ja jakoś za bardzo nie cisnę, no bo czasem mi zostaje ta energia. No ale tak to wychodzi. Dobra, to lecimy do zadanek. Mam nadzieję, że się uda. Lecimy, zacznijmy. No nie no, chillerka. Ale na pewno nie dojdę do ostatniego, tak? O Jezu, ile tam mi zostało, tak mało? Ty no, coś tu moimi statami jest nie tak. Dwa koła już mi tylko zostają, chociaż w sumie to jest już 50 level. A to nawet mi na plus nie daje. Ciekawe. Tutaj rzutki, proszę, udały się. Wow, udało się na szczęście. Dobra, to jest 52. A tutaj jest 55, no to tak. A tutaj jest który? Ja pierdzielę, misklikowo. Sorry. Misklika walnąłem, serio. Chciałem pominąć tak szybko, ale <laughs> nieważne. Nie, nie, nie. To nie było tematu. Nie, nie. Dobra, cyk, zróbmy tak. Dobra. A co tutaj będę miał w tym sezonie? O Jezu, znów do garnituru. Znaczy, no nie znów, ale no. Niedługo chyba oponki kupię, będę musiał coś do drużynki wpłacić. Mam nadzieję, że pozwolą mi tam, żeby nie wszystko wpłacić. <laughs> Z góry dzięki. Żeby trochę sobie zostawić. Ale no, jak się nie zgodzą, to zrozumiem. Dobra, lecimy. Już wszystko jest porówno, tak? No, tutaj jeszcze.
Są te rzutki, a w wykrojach coś? O, dobra, jest, pięknie. A tutaj jest energia? Bardzo dobrze. Dobra, a tutaj coś mi to daje? 15 do wykrojów oczywiście. Nie mówię, żebym to kupił. Nie, nie ciekawe, ten pasek by dawał. Nawet nieźle. Dobra, to mogę sprzedać. To też selne. To też. Tutaj też nic nie ma ciekawego. I tutaj też. A, co nie trafiłem. Dobra, misję odbierzmy. Cyk. Dobra jakaś? O, bardzo dobra. No ale wiadomo, że pewnie się nie uda. Dobra. W sumie jeszcze rozdajmy te 3 punkty. Aha, tutaj go mam mało. Okej, cyk i cyk. Ale tutaj... O Jezu, nie tu. Jeszcze odbierzmy jakieś, nie wiem. Weźmy to. Bez różnicy, co? Który jestem tutaj w rankingu? Tak z ciekawości. No, na dobrym w miarę miejscu, a w poziomie... Kurczę, trzeba dolatuję powoli. Tutaj 3 minuty, no to nie będę już przedłużał. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i zostawcie jakieś 10 lajków, będzie mi bardzo miło. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Cześć!